Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj na terenie warszawskiej dzielnicy Wawer, w jej części zwanej Aleksandrówkiem. I chciałbym Wam dzisiaj tutaj pokazać pozostałości cmentarza ewangelickiego, który właśnie tutaj się znajduje. Znajdujemy się przy ulicy Szulczyka, w tym miejscu. I tutaj jest teren cmentarza wraz z taką informacyjną tablicą. Jest tutaj opisana historia niemieckich kolonistów, którzy cmentarz ten założyli, jak i historia samego cmentarza. Jak widzimy, koloniści pochodzili z Meklemburgii i Pomorza. Cmentarz powstał w drugiej połowie XIX wieku i należał do parafii w Starej Wicznej. Na dole mapa, pewnie z początków XX wieku, z zaznaczonym cmentarzem. Jak widzimy, zajmował on całą powierzchnię między drogami. Jak mogliśmy przeczytać, koloniści, którzy tutaj mieszkali, zostali wysiedleni pierwszy raz w czasie I wojny światowej przez carat. Część z nich po I wojnie światowej wróciła w to miejsce, a ostateczny koniec funkcjonowania tego cmentarza to rok 44 i wysiedlenie osadników ewangelickich na zachód. Zobaczmy zatem, co zachowało się na cmentarzu. Mają tutaj być pozostałości po 17 grobach, w tym 9 tych pozostałości przynajmniej częściowo czytelne. Tu widzimy taki duży nagrobek z brakującym oczywiście na górze metalowym elementem i napisy czytelne, ale dosyć niewyraźne. Datę zgonu obstawiałbym na 1918, ale nie jestem pewien. Dalej kolejne dwa nagrobki. Tu taka duża jakby podstawa. Chyba bez żadnych napisów. Obok taki nagrobek, na górze również brakuje metalowych elementów. I tutaj tablica czytelna już dużo gorzej. Tu obok widać w trawie bardzo, bardzo czytelne ślady mogił ziemnych. Podobnie tutaj mogił ziemnych jest naprawdę dużo i są naprawdę dobrze widoczne. Tutaj czytelna tablica w języku niemieckim z taką piękną płaskorzeźbą winorośli. Mamy tutaj Christian Leopold Hildebrandt.
I jego żona Karolina Hildebrand. On zmarły 1909, ona 1911. Bardzo ładnie ten grób wygląda przy takim powoli już zachodzącym świetle. Dalej. Tutaj musiał być kiedyś naprawdę, naprawdę duży grób. Widzimy takie trzy kamienne słupki i tam za drzewem widać podstawę czwartego, który pewnie jest złamany. Tutaj taki kamienny element. Obok nagrobek w formie takiego obeliska. Widzimy, leży on na swojej podstawie, więc jest przewrócony. Tu spoczywa Jakub Fęcki. Żył lat 63, zmarł 11 lutego 1883. Na górze wyryty krzyż. Tu w ziemi bardzo ładnie zdobiona tablica. Grób z około 1880 roku. Widzimy, jest krzyż, tu takie dwie płaskorzeźby kwiatów. I tam na górze chyba też są, tylko niestety pod liśćmi. Dalej kolejne obramowanie. Chyba bez żadnych tablic. W środku widzimy dół. Jest tam też jakiś kamienny element, ale chyba dość niewielki. I tutaj kolejny, trochę większy. Generalnie ten cmentarz, jak się spojrzy, jest położony na takim pagórku. Jednak na jego wyższej części niewiele znajdziemy. Oprócz tego, że naprawdę są tutaj czytelne kształty mogił ziemnych. Ale tak naprawdę są tu tylko krzaki. Większość nagrobków jest raczej na jego dolnej części od strony ulicy Szulczyka. Także o czym chciałem wspomnieć, to cmentarz według mapy miał zajmować całą powierzchnię między drogami. Tam za wzniesieniem w dole, gdzie te sosny, niczego nie udało mi się znaleźć. Przed tymi sosnami biegnie linia wysokiego napięcia. Więc nie wiem, czy cmentarz kończył się tu wraz z tą górą, czy tam niżej po prostu nic się nie zachowało do dzisiaj. Kolejny grób, dosyć ciekawy. Włodzimierz Szmielew, żył lat 59, zmarł 30 listopada 1931. Bardzo czytelna mogiła, bardzo czytelna tablica i na górze prawosławny krzyż. Nie do końca wiem dlaczego. I napis błogosławionej pamięci. Gdyby ktoś zdecydował się odwiedzić to miejsce, to bardzo zalecam patrzenie pod nogi, gdyż jest tutaj, zwłaszcza w tych liściach, dużo takich małych dołków, do których może wpaść noga, a są one dosyć niewidoczne.
Dalej taka podstawa, jakby jakiegoś obeliska. Z żadnej strony nie ma na niej napisów. Kolejne obramowania bez żadnych tablic. Tu jest dość duży fragment, jednak nie widzę na nim żadnych liter. Jest cały zamszony i chyba nic czytelnego tutaj nie ma. Gdy zejdziemy trochę niżej, znajdziemy kolejny grób. Mamy tu napisy po niemiecku. Matilda, nazwiska niestety nie mogę rozczytać. Urodzona 21 listopada 1821, zmarła 17 czerwca 1908. W opisie będzie strona, na której są wypisane wszystkie inskrypcje na tym cmentarzu. Bardzo polecam tam zajrzeć. Zwłaszcza gdyby ktoś się wybierał odwiedzić to miejsce osobiście. Tu kolejny dość spory nagrobek z zachowanymi napisami. Rok zgonu 1919 i 1922. Napisy po polsku. I nie wiem, czy ta tablica nie miała mieć kształtu serca. Wydaje się, że chyba tak mogło być. Przy kolejnym obramowaniu jeszcze jedna tablica. Otylia Rytel żyła lat chyba 48. Zmarła 13 lipca 1930 chyba 6, ukochanej matce córki. Tam widzimy znicz. I chyba ostatni nagrobek, także w języku polskim, świętej pamięci Ferdynand Herman, zmarł 10 grudnia 1929 i świętej pamięci Eufrozyna Herman zmarła 16 października 1934. Niżej cytat z Pisma Świętego, dokładnie z Apokalipsy Świętego Jana. Przy drodze na pieńku znajduje się jeszcze takich dużych rozmiarów znicz. I chyba na tym cmentarzu to będzie już wszystko. Jeszcze pod liśćmi udało mi się znaleźć jedną tablicę. Rok 1919. Na górze napis grób rodziny. I tutaj taki mniejszy grób ze współczesnym zniczem. I teraz to już chyba wszystko.
Na zakończenie odcinka jeszcze dwie informacje. Po pierwsze, cmentarz ten jest wpisany do rejestru zabytków, a mimo to, z tego co wyczytałem, jest to dosyć zapomniane miejsce, nawet wśród mieszkańców okolicy i niewiele osób wie, że tutaj się znajduje. A druga informacja, której nie potrafię w żaden sposób zweryfikować i nie wiem, czy jest prawdziwa, to taka, że większość pochowanych na tym cmentarzu została z niego ekshumowana. Ale nie wiem, czy to jest prawda, a jeśli jest, to nie wiem ani kiedy, ani gdzie zostali przeniesieni. No i może warto dodać, że część tego cmentarza porastają akacje. Na szczęście nie jest ich bardzo dużo, ale są bardzo ostre. Jak widać, cmentarz ten jest dosyć łatwo dostępny. Można tu wejść z ulicy bez problemu i wszystko sobie na nim obejrzeć. Jest to zasługa osób, które w 2019 roku podjęły się uporządkowania tego cmentarza. Od tamtej pory ma on taki wygląd, jak ma teraz. Wcześniej był dużo bardziej zarośnięty i dużo trudniej dostępny. Drugi artykuł, który chcę polecić, to oczywiście link w opisie. Artykuł opisujący właśnie sprzątanie tego cmentarza. Można się tam także dowiedzieć paru ciekawych informacji o nim. A tymczasem dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.